Jezus dzisiaj mówi do nas Ewangelio o modlitwie i mówi, byśmy na modlitwie nie byli gadatliwi jak poganie. I wskazuje słowa modlitwy, którą dobrze znamy: słowa modlitwy Ojcze Nasz. Być może czasami w nas się pojawia takie pytanie, ile się modlić, jak długo, ile słów wypowiadać, jaką formę modlitwy przybrać. Natomiast myślę, że odpowiedź kryje się w odkryciu Boga jako ojca. Właśnie dzisiaj Jezus wskazuje na Boga jako ojca i do niego wskazuje nam modlitwę. Bo zauważmy, kiedy odkrywamy Boga, którego imię jest święte, kiedy odkrywamy imię Boga, który, który przebacza, który obdarza nas spokojem, który daje nam chleba naszego powszedniego, czyli tego wszystkiego, co na co dzień potrzebujemy również Eucharystii, tego chleba na życie wieczne. To wówczas, budując z takim Ojcem relację, sami będziemy odkrywać, w jaki sposób tę modlitwę prowadzić, do jakiej relacji z sobą On nas zaprasza przede wszystkim, i wówczas sami zweryfikujemy, czy nasza modlitwa rzeczywiście jest takim żywym spotkaniem. Czy jest tylko właśnie wypowiadaniem słów, których jest za dużo, a czasami możemy się właśnie czuć zaproszeni bardziej do słuchania, do ciszy, a czasem właśnie własnymi słowami, aby na te Boże wezwania w jakiś sposób odpowiadać, tak jak umiemy. Odkrywajmy Boga jako ojca, a wówczas nasza modlitwa nieustannie będzie się rozwijać.